Friday, February twenty-seventh, Muirthemne. one hundred ten years ago, during the Wolf Age, Muirthemne was sacked, burned, and all but buried under a mountain of rock and sand by Balor and the Fallen Lords. As I stood before the ruins of the mausoleum of the Cath Bruig, I could not help but wonder what we had hoped to gain by owning it. All was made clear when King Ulrich arrived today and revealed his intentions. Once we have recovered the Ibis Crown, he declared, Llancarfan will once more be the seat of the Cath Bruig Empire, with myself as emperor. The people will draw strength from me, and we will go forth and strike down our enemies. Once they have been defeated, we will rebuild the empire to its former glory. Legend states that whoever wears the Ibis Crown has at his disposal truly staggering power. Such was the artifact's power that Sir Soren, at fantastic expense, commissioned eleven ordinary copies of the thing to be made in order to make theft of the true crown more difficult. When Muirthemne fell to the Fallen Lords, the crown was nowhere to be found. King Ulrich believes it was secreted away in the catacombs below the mausoleum of the Cath Bruig. Knowing that entering the haunted crypt is tantamount to a death sentence, the king has called for volunteers. Though willing, I will not be going below to help find the crown. Instead, I will be traveling south to Forest Heart to search for another relic, the Tain.
Witam w szesnastej misji. Jesteśmy w mieście Muirthemne i otrzymaliśmy los-, rozkaz, żeby wejść do katakumb, które są nawiedzone przez duchy. Mamy odnaleźć ukryte tu artefakty. No proszę, naśmiewają się z nas te duchy.
Yeah. Let's go.
Tak, teraz możemy różnymi drogami iść. Tędy, tędy, albo tędy. Pójdziemy najpierw tu.
I'm moving.
No i duchy krasnoludów nas atakują. I to z dwóch stron na raz.
Z tej strony załatwieni. I z tej też. O nie, nowi idą.
Okay. What now?
Rzucać.
Catch!
Załatwieni. Idą kolejni.
Okay.
Strzelać. No. O nie. Rzucać.
Yes, sir.
Dobra, załatwieni. I ostatni. O nie, idzie jeszcze więcej. Jeden przeżył.
Make up your
A z tej strony? Rzucaj. O nie! Nie! Uff, udało się.
I'm moving.
No dobra, to teraz tędy.
Let's go. I'm moving. Let's go. Yeah. Let's go.
O nie, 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 nie.
Yeah. Yes.
Berserkerzy
I'm moving.
się śmieją z nas.
Let's go.
Te duchy mogą nas tu w każdej chwili zaskoczyć.
Yeah. I'm moving.
Ale mamy tu aż trzech wędrowców, czyli możemy aż osiemnaście razy uzdrawiać.
Let's go. I'm moving. I'm moving.
O, jest korytarz.
I'm moving.
Czyli tędy.
I'm moving.
Tylko czy teraz to są posągi, czy...
Let's go. Yeah.
Czy nas zaatakują?
Yeah. Let's go.
Nie, nie atakują.
I'm moving.
Czyli możemy spokojnie przejść przez ten korytarz.
Let's go. I'm moving. Yeah. I'm moving. Over here.
O, odwrócili się.
I'm moving.
Ale nie atakują.
Let's go. Over here. Yeah. I'm moving. Yeah.
O-o! Krasnoludy.
Let's go.
Przygotować się do walki.
I'm moving.
Wow, sporo ich. Cała chmara. O, będzie można zdetonować te materiały wybuchowe. Teraz. Wow.
Yes, sir. Okay. Move here, move.
Chyba wszyscy. Możemy iść dalej.
Yeah. Let's go. Yeah. I'm moving.
O, Myrkrydia.
Over here. I'm moving.
Nie atakujemy.
Let's go.
Zaraz tutaj, o właśnie. Krasnoludy ich zaatakują.
Yes? Yeah.
<laughs>
Yeah.
Nie zabili wszystkich. No, strzelać!
I'm moving.
Okej.
Let's go. Yeah. I'm moving. I'm moving.
I tutaj.
I'm moving. Yeah. I'm moving. Over here. Yeah. I'm moving.
O nie.
Yes.
Yes, sir.
Atak z zaskoczenia.
Yeah. Yeah.
A, ciekawe, czy to też posągi, czy
Let's go.
zaatakują.
I'm moving. We'll do it.
Tym razem atakują.
Yeah. I move. Shell. I'm moving.
Ty do uzdrowienia.
Let's go.
A my idziemy dalej.
Over here. I'm moving. We'll do it. Shell. Yeah. Let's go. Yes. Let's go. I'm moving. We'll do it. Yes. Yeah.
Teraz ty i ty też do uzdrowienia.
Let's go. I'm moving. Over here. Let's go. I'm moving.
I atakujemy znowu.
Yeah. Let's go.
Ej, nie strzelać.
I'm moving. Yes. Yeah. Yes.
Ostatni.
Let's go.
Możemy iść dalej.
I'm moving.
Tu przez ten okrąg będziemy musieli się teleportować.
Over here. I'm moving.
A tu co się dzieje?
I'm moving. Yes.
Duchy, na nich.
Kill. Yes.
O!
Yeah.
Zniknęli.
Let's go.
Teleportowali się. Tak, może uzdrowimy. Nie tego, tego. I tego.
Let's go.
I idziemy za nimi.
Yeah. Yeah.
Przeniosło nas do innej części katakumb.
I'm moving.
Zobaczymy, co nas tu spotka ciekawego.
Over here. Let's go. I'm moving. Over here. I'm moving.
O, łucznicy.
Yeah. Yeah. I'm moving. I'm moving.
No. Dobra, wędrowcy niech idą przodem.
Yeah.
Oni mają najwięcej punktów zdrowia.
Yeah. Kill.
I teraz berserkerzy.
We'll do it.
Jeszcze jeden.
Let's go.
Dobra. Łucznik ranny. I berserker. Wędrowiec też ranny. Może sam siebie uzdrowić. I łucznik.
I'm moving.
Okej, powoli możemy iść dalej.
Let's go. I'm moving. Let's go.
O nie!
Yeah.
Następna grupa łuczników.
Let's go. I'm moving.
E, tym razem nie ruszyli się z miejsca.
Over here. Let's go.
Yeah. I'm moving.
Dobra, no to wędrowcy przodem.
Over here. Yes. I'm moving. Let's go.
Got it.
Yeah. Kill.
O, skubani zniknęli.
Over here.
Za to bezerkserzy atakują.
We'll do it.
Też zniknęli. No ciekawe, czy wrócą.
Let's go. I'm moving. I'm moving. Let's go. Yeah. I'm moving. Over here. Let's go. I'm moving. Yeah.
O nie.
Over here.
To chyba jakieś żarty.
Yeah.
Yes? Yeah.
A, zniknęła większość.
Yeah. I'm moving.
Pokonani. I jest komnata z artefaktami. Korona, której szukamy. I potężny miecz, który może razić wielu przeciwników na raz.
Yeah.
Tak, nie możemy walczyć z tymi myrkrydiami, jest ich za dużo. Więc się tu wycofamy i tylko jednym bezerkserem się tu przekradniemy.
Let's go.
Nie powinny go zaatakować. Atakują tylko, jeśli byśmy tu weszli wszystkimi.
Let's go.
Teraz trzeba się tylko tak przekraść,
Yeah.
żeby tylko zbyt blisko żadnej myrkrydii nie podejść.
I'm moving.
I miecz jest nasz. Teraz możemy rozwalić wszystkie te myrkrydie.
Over here!
A tak.
I'll do it! I'm moving. He's mine! Die, fools! I kill!
Jeszcze jedna. I bierzemy koronę.
I'm moving. Let's go!
Tak, będzie jeszcze jedna misja, w której będzie ten miecz.
Over here!
Będziemy mogli go użyć.
I'm moving.
Yay! Hey, we did it! Hooray! Woo! Hooray! Hooray! Hey, we did it! Hey, we did it! Yay!